No i witam Was serdecznie po raz drugi dzisiaj, ale w osobnym filmie. Linia F, linia powrotna z Cienistej Cmentarz na ulicę Wita Stwosza. Przed chwilką skończyliśmy nagrywać linię w tą stronę, czyli z Wita Stwosza na Cienistą Cmentarz. Miłym pożegnaniem od starszego jegomościa, który się z nami żegnał, a teraz rozpoczynamy kurs powrotny na Wita Stwosza z wynikiem, z wynikiem jeszcze nie ruszamy. Na razie podjeżdżamy, tutaj był cyrk, ale to może kamera wczoraj uchwyciła. Ktoś coś notuje cały czas.
Dzień dobry panu. Czy przez Plac Wolności jedzie?
Tak, jadę.
Dziękuję bardzo.
Przez Plac Wolności jadę, zapraszam. Tak, jedzie przez Plac Wolności.
Jedzie.
Jedzie przez Plac Wolności. No to jedziemy. Ruszamy z stąd dwunasta pięćdziesiąt trzy. dwunasta pięćdziesiąt trzy. A oczywiście z opóźnieniem dwudziestominutowym. dwadzieścia minut, dwadzieścia minut. Jak pójdzie dobrze wszystko,
Następny przystanek Jasta na żądanie.
to ruszymy na zero w końcu z Wita Stwosza. Wszyscy się pytają dzisiaj o Plac Wolności. Wszyscy, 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 wszyscy. Wszyscy o Plac Wolności. O, o, planowo jadę <laughs> następny kurs. <laughs> Planowo. Gdybym miał chyba F przez dwa, to bym planowo jechał. No tu przycwaniaczył gość, bo tu nie wolno tędy jechać osobówką, a przycwaniaczył. No mógłby pomagać tu wyjeżdżać nam. Mamy czerwone ze strzałką, ale policjanci nas kierują do wyjazdu. Policjant nas kieruje do wyjazdu, więc to jest ważniejsze niż światła. Kierujący policjant. Pasuje mi wyjść i powiedzieć, panie władzo, ale a mógłby pan mi tu wyjechać. No ale, a my skorzystamy z okazji, że ktoś się zastanawia. Policjant, ja wiem dlaczego on się zastanawia, bo dostał światło czerwone na krzyżówce, ale nie liczy się z tym, co policjant mu pokazuje. I dlatego się zawahał.
Brak umie... no, brak wiedzy, brak doświadczenia, brak umiejętności jazdy. Także ech, tak to się przedstawia. Czerwone mamy, ale policjant kieruje ruchem. Moment, policjant kieruje ruchem. Uwaga, bo poli-, policjant kieruje ruchem.
Trzy gwiazdki, a policja
Jest niewidoczny,
tak płynnie
bo tu dostawczak zasłania go. Mamy zielone, ale policjant jest ważniejszy niż zielone.
To nie jest wjazd.
No i schodzą, z... ale nadal mamy czerwone. Schodzą, od ci przyjechali na <laughs> czerwonym. Ten też na czerwonym pojechał. No mamy zielone. Cichaj, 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 cichaj. Już, już. Będzie dobrze. Będzie dobrze. A to kto to sfotografuje nas? Miłośnik? Jakiś?
Jakby był za darmo, to tak.
No i mamy kolejny przystanek. Ktoś wsiada.
Ja też
Proszę wsiadać, drzwi zamykać, jedziemy dalej.
No chcę jechać koniecznie, no bo
siedem siedem cztery za nami. Czyżby to jakiś łobuziak? Nie, to tylko brzydal.
może czternastego na ten, ten będę się denerwować. Jak do Warszawy Grzesiek. Wolę jak wróci.
Oj, jedziemy. Jak stan baterii w GoPro? Wystarczy nam pięćdziesiąt dwa procent. A może byśmy wentylację jakąś włączyli, żeby ją schłodzić.
Na niedzielę nie można było jeździć na
Uchylimy okno.
Nie jeździ.
Troszeczkę powinna się opuścić jeszcze ta kierownica. No ale jest jak jest. Następne nagranie zrobimy z głowy. O! To dopiero będzie nagranie. A, minus dwadzieścia dwa. Jedziemy. Zobaczymy, jakie dzisiaj przygody będą. Czy coś ciekawego się wydarzy. Na razie jedna przygoda, ale o tym przy wieczornej gawędzie dla patronów. Uhu, będzie ruch wstrzymywany. Będzie kierowanie ruchem. Czekamy na dyspozycję. Nic się na razie nie dzieje. Nic się na razie nie dzieje. Gdzie ruszasz? Gdzie mi się tu wpychasz? No, ale tutaj nic więcej nie zrobimy, bo jest jak jest. Bo ktoś zaparkował sobie przy przejściu dla pieszych. Karetkę słyszę. Tu w zatoce autobusowej. Ech.
No i lecimy dalej. Kolejny przystanek obsłużony. Lecimy dalej. O, Piotruś jedzie. Piotruś T. A my sobie z górki pomalutku, z nogą na hamulcu delikatnie, bo jest jakiś taki mały zator. A dobra. I pomału myślimy o tym, żeby wjechać w zatokę, ale być gotowym na czerwone światło. Jeszcze możemy hamować, jeszcze możemy hamować. Nie, już teraz jak żółte, to już nie hamujemy, bo to by się wiązało z bardzo gwałtownym hamowaniem. Nikt nie wysiada, nikt nie wsiada. No, ruszamy dalej. Nie, pieszy przez telefon nie może korzystać podczas przechodzenia przez przejście dla pieszych. Dlaczego? Nie wiem, trzeba się ustawodawcy zapytać. <laughs> Wszyscy wiedzą oprócz pieszych o tym. Nie no, zdarzają się tacy, co odkładają telefon. Smacznego. Zaraz pani zrobimy dowcip tutaj. Pasażerka, pasażerka. Gdzieś miałem jabłko. I nie ma jabłka? Zginęło? O, tak, tak, zdecydowanie druga kawa. Ta już wypita. Za dużo dzisiaj rzeczy w plecaku. A, już nie dam rady pani pokazać. Jest i jabłko. Zaraz sobie przekąsimy.
No i mamy Z D Z. Do samego końca, bo ktoś jedzie za nami. Hmm. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Ogień i zniszczenie. Ech. Cicho. Cicho, no już, już, no. Dobra, gorąco, głośno się zrobiło od samochodów, które jeżdżą. No i tutaj ostrożnie, szeroko. No i stoimy, nie wjedziemy. A, bo żółte już się zapaliło nawet i, i nie ma miejsca w zatoce. Ładna pogoda się robi. Temperatura dziesięć stopni.
No dobra, bo cię nie widać na systemie, wiesz, może dobra, może za chwilę skoczę.
Czekamy na zielone, żółte, zielone. Możemy ruszyć. Robimy miejsce, podjedziemy jak tylko możemy do przodu, ma daleko. A otworzymy wszystkie drzwi z palca, jednym guzikiem. Zamykamy. Mała wymiana pasażerska. I jedziemy dalej. Swoją... Uuu! Właśnie tego nie lubię u kierowców. Nie włączają kierunkowskazu przed mm, wykonaniem manewru, tylko jak wykonują manewr. W momencie wykona- zaczynania wykonywania manewru. Kierunkowskaz wyłącz wtedy, kiedy masz zamiar wykonać manewr, a nie w momencie wykonywania manewru. O, widzicie? No to... Bo on skręca, to ja włączę, bo ja skręcam, to teraz włączę. Nie, o tutaj było poprawnie ten Fordzik. O, poinformował mnie o tym, że zamierza wykonać manewr skrętu w prawo. Okej. Każdy widzi, że ma taki zamiar.
A nie? W moment. No i gdzie? I tu, tu, nie. Nie tu.
Przystanek Marszałkowski.
O, ale, ale odważnie. Powiem wam odważnie. Ja bym to, kurde, nawet autobusem tak szybko nie wjeżdżał, no ale... I co my tu mamy? Co my tu mamy? Minus dwadzieścia cztery prawie.
Następny przystanek Krakowska Linia Wojskowa.
Ruch pasażerski jest zdecydowanie mniejszy niż wczoraj. Ruch samochodów jest zdecydowanie większy niż wczoraj. O, dziewięć pięć pięć jedzie zygzak. Więc tak jak przypuszczałem rano patronom, to mówiłem, że tak właśnie będzie. Zdecydowanie mniejszy ruch pasażerski, zdecydowanie większy ruch pojazdów osobowych.
Krakowska Linia Wojskowa.
I nie myliłem się. Pogoda chyba w większości zrobiła swoje. Ta poranna pogoda, bo jest już teraz sucho, nawet nie widać, żeby, żeby cokolwiek padało. Mogłem wziąć hulajnogę zamiast samochodu. No nic, trudno.
Następny przystanek Witosa Straża na żądanie.
Przystanek na żądanie. Przypomnijmy jeszcze pasażerom za chwilkę o tym.
Witosa Straża na żądanie.
No i to w Solarisach jest fajne, że jest pod ręką sterownik. Troszeczkę trzeba się tylko nachylić.
Witosa Straża na żądanie.
Tylko troszeczkę. O, i tutaj wam słońce będzie mocno waliło po kamerze. Nie wiem, jak to kamera odczyta. E, nie jest chyba źle.
Okej. No, będziemy mieli teraz czasu wyrównawczego dwadzieścia sześć minut i powinno się udać wyjść na zero. Jak wszystko pójdzie zgodnie z planem.
Witosa Sławia na żądanie. Następny przystanek Witosa Wiktora na żądanie.
No, ktoś będzie wysiadał, czy ktoś przez przypadek wcisnął?
Witosa Wiktora na żądanie.
Jak obstawiacie? Uwaga. Nie, to było przez przypadek.
Następny przystanek Wyspiańskiego Stadion na żądanie.
Łyczek kawy, ciepła jeszcze. Mm. Taka letnia. W skali od zera do dziesięciu w smaku i w jakości to tak dobra piątka. Czyli kiepsko. Czyli kiepsko.
Wyspiańskiego Stadion na żądanie.
No i lecimy dalej. Jeszcze jeden zakręt. I ostatnia prosta, można rzec. I wyjedziemy na zero.
Przystanek Wita Stworza Wyspiańskiego na żądanie. Wita Stworza Wyspiańskiego na żądanie.
Nie ma żądania. Nie ma pasażerów. Jedziemy dalej. Trzeba uważać, bo dużo pasażerów jest takich, którzy nie jeżdżą na co dzień.
Następny Stworza Kościół.
Więc już czekają na mnie, już czekają na mnie. O której ja mam tu? trzynasta dwadzieścia wyjazd, prawda?
Wita Stworza Kościół.
Więc jeszcze musicie poczekać cztery minutki. Jeszcze cztery minutki, jeszcze trzy minuty, trzy minuty.
No i dobra, będziemy się żegnać. Cicho, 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 cicho. Już, już, już. Będziemy się żegnać, moi drodzy.
Następny przystanek Wita Stwosza.
Dziękuję, że zaglądaliście tutaj, że oglądacie. Zapraszam Was na Patronite'a oczywiście. Zapraszam Was na Tipply, zapraszam Was na Discorda, bo tam się coraz częściej, coraz więcej dzieje, nie tylko z mojej strony, ale ze strony innych użytkowników. Nie ma tam Bóg wie jakiego szału, ale oczywiście jest. Linki macie w opisie filmu, powinniście mieć w opisie filmu oczywiście. I co więcej mogę powiedzieć na ten temat?
Wita Stwosza Terminal.
Miłego dnia Wam życzę.
Koniec trasy.
Miłego wieczoru. W zasadzie wieczorku, tak, tak. Miłego wieczorku. Do zobaczenia następnym razem.
Do widzenia, szczęśliwej pracy.
Do widzenia. Dziękuję uprzejmie, miłego dnia pani życzę. Wam też miłego dnia życzę. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.